Siemano widzowie, w poradniku jak prawidłowo otworzyć Hot Wheelsy. Namaczamy pędzelek lub patyczek.
Ale tak, bez uszkadzania blistra, nie?
No.
Mamy tutaj Camaro Customa, gdyby ktoś pytał. Fajny model.
I robimy tutaj
Delikatnie spróbujemy odkleić. No, autko powinno wam wypaść, ale no... Tam coś nie idzie, ale u takiego youtubera Kraina szło, więc możecie tego spróbować. Tu odeszło. To więcej trzeba tego chyba dać, bo...
bo ten... Dobra, musi...
To może tylko działa na aceton, ale na zmywacz do paznokci?
Nie, Krajan miał właśnie...
Zmywacz do paznokci.
No.
No tutaj wyszło. Ale Krain mówił, że tego sporo trzeba dać. Jeszcze więcej, żeby to tak przemokło, nie? O, wyszło.
Blister w całości.
Tak właśnie otworzyliśmy Hot Wheelsa bez uszkadzania blistra.